Ojcze, prosimy Cię o przyjęcie do nowicjatu ojców dominikanów. W czasie nowicjatu pragniemy wzmocnić swoje powołanie, poznać Chrystusa, żyć w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie, kształtować swoje życie według Ewangelii, poznać zadania, misję i sposób życia wspólnoty zakonnej, w którą pragniemy się włączyć.
Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia łaknąca wody. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia łaknąca wody.
W dniu, w którym wołałem. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan ci dobro wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana.
Przenikasz i znasz mnie, Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka spostrzegasz me zamysły i wszystkie drogi są Ci znane. Zanim słowo się znajdzie na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Panie, przenikasz i znasz mnie, Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka spostrzegasz me zamysły i wszystkie drogi są Ci znane. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, żeś mnie stworzył tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. Panie, przenikasz i znasz mnie, Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka spostrzegasz me zamysły i wszystkie drogi są Ci znane. Ty duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą. Kiedy w ukryciu nabierałem kształtu Utkany we wnętrzu ziemi. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka spostrzegasz me zamysły i wszystkie drogi są Ci znane. Jak bezcenne są dla mnie Twoje myśli, Boże, jak niezmierzona jest ich liczba. Gdybym chciał je zliczyć, więcej ich niż piasku. Gdybym doszedł do końca, nadal jestem z Tobą. Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka spostrzegasz me zamysły i wszystkie drogi są Ci znane. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Alleluja, Alleluja, alleluja. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Alleluja, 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 alleluja. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Wielkie są dzieła Twej potęgi, Panie, i godne podziwu Twoje miłosierdzie. Alleluja, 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 alleluja. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja, bo od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja, bo od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja, bo od Niego przyjdzie moje zbawienie. W Bogu zbawienie moje i chwała, Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja, bo od Niego przyjdzie moje zbawienie. Tylko w Bogu znajdzie spokój
Na czas nowicjatu, na czas życia zakonnego każdy z nowo obleczonych braci dostaje patrona, który będzie jego orędownikiem przed tronem Boga. I tak brat Kamil Nowakowski otrzymuje jako patrona błogosławionego Michała Czartoryskiego, brat Tomasz Kowalski świętego Marcina de Porres, brat Bartłomiej Urbański świętego Franciszka z Asyżu, brat Mateusz Kreisel świętego Rajmunda z Peñafort, brat Tomasz Bilon błogosławionego Jordana z Saksonii, brat Ireneusz Zając błogosławionego Reginalda z Orleanu, brat Janusz Krawczuk świętego Benedykta z Nursji, brat Krzysztof Kłoczko świętego Jacka Odrowąża, brat Dominik Czubiński świętego Augustyna, brat Wojciech Piszczyk błogosławionego Rajmunda z Kapui, brat Maciej Leśniak błogosławionego Czesława, brat Bartosz Piątek świętego Ludwika Grignona de Montfort, brat Mateusz Malcherek świętego Alberta Wielkiego i brat Marko Przybylski świętego Wincentego Ferreriusza. Niniejszym mogę ogłosić, że kanoniczny nowicjat tych 14 naszych braci został rozpoczęty i na czas na ten rok wzrastania w powołaniu dominikańskim, rozeznawania tego powołania, odnajdywania się w duchowości dominikańskiej, powierzam nowicjuszy pod opiekę ojca magistra, ojca Janusza Chwasta, któremu będzie pomagał ojciec Krzysztof Pałys. Także można powiedzieć, że kanoniczny czas został rozpoczęty, a wszystkich tu obecnych, którzy towarzyszyli, którzy może patrzyli, jak wśród tych naszych braci następował proces powołania, rozeznawania powołania, odnajdywania drogi do naszego zakonu, bardzo proszę, żeby nie przestawiali ich wspierać, ale swoją modlitwą, swoim wstawiennictwem wypraszali im te łaski, których będą potrzebowali.
Oczywiście oddałem tych braci pod opiekę magistra, submagistra, ale na, można powiedzieć, w ręce przeora ojca Szymona Popławskiego i całej wspólnoty powierzam tych braci, bo jak słyszeliśmy przed chwilą, czas rozeznawania powołania nie odbywa się na pustyni, w oderwaniu, ale we wspólnocie zakonnych. Ci bracia nowicjusze, patrząc i słuchając naszych starszych braci, będą rozeznawali, czy chcą z nami pozostać, czy też inna droga będzie ich. Oby. Bardzo tego życzę, bardzo wam życzę, żeby każdy rozeznał zgodnie z wolą Bożą, a ja się będę cieszył, jeżeli będzie to droga dominikańska.